Podobnie jak w latach ubiegłych do ósmej edycji ogólnopolskiej Nocy Bibliotek, załoga legionowskiej Poczytalni przystąpiła z daleką od wieczornej senności werwą. Inna sprawa, że i tym razem owa noc, głównie z uwagi na najmłodszych uczestników, nocą była właściwie tylko z nazwy.
W tym roku przebiega ona pod hasłem To się musi powieść, a więc nacisk jest położony z jednej strony na literaturę, ale także na współdziałanie, na lokalną społeczność i tutaj w tym klimacie my się dosyć dobrze odnajdujemy. Wpisuje się to też w projekt, który teraz realizujemy, Biblioteka Dom Inicjatyw, gdzie ta społeczność jest w centrum. Dlatego sporo tych aktywności, które dzisiaj miały miejsce, są z tym tematem jakoś powiązane.
Na pierwszy ogień poszło odsłonięcie ściennej tablicy sąsiedzkiej, innymi słowy w pełni analogowej przestrzeni mającej służyć wymianie informacji. Później do akcji weszli mieszkańcy, wprowadzając do ogólnomiejskiego obrotu książki, rośliny i zabawki.
Każdy mógł coś przynieść swojego, czegoś, czego już nie używa, a następnie wziąć ze sobą coś, co mu się może przyda. Też myślę, że wyszło to całkiem fajnie.
Chętnych do takiej sąsiedzkiej wymiany było co niemiara. Tak samo jak dzieci biorących udział w przygotowanych przez organizatorów animacjach. Najmłodsi chętnie też sprawdzili się w grze terenowej na terenie mrocznej biblioteki. Jej celem było ponowne włączenie prądu, a droga do tego wiodła poprzez rozmaite zagadki i zadania. Wieczorne buszowanie z latarkami w dłoniach zakończyło się rzecz jasna sukcesem. Kiedy dzieci rozglądały się za światłem, piętro wyżej pełnym blaskiem padało ono na dzieła artystów z pracowni Sztuka Tworzenia. Ich wernisaż nosił tytuł Mam oko na sztukę.
Dzisiaj możemy oglądać pracę młodzieży, tej młodszej i tej starszej, dlatego że od 5 roku życia do 67 lat, więc naprawdę prace się różnią. Są różne techniki, jest malarstwo, jest rysunek, są pastele suche, olejne, więc naprawdę mamy tutaj duże zróżnicowanie. No cóż, mali artyści są w bibliotece, przychodzą też do szkoły, uczą się plastyki, rysują, więc powstają już ilustracje do książek.
Powstają, jeśli nawet nie na papierze czy płótnie, to z pewnością w głowach czytelników. Jako narzędzia do rozbudzania wyobraźni książki są bowiem niezastąpione.
Nawet robiłam takie konkursy na podstawie książek, tak? Czyli czytaliśmy książkę, a potem każdy musiał stworzyć swoją ilustrację. Naprawdę niesamowite jest to, dzieci mają tak dużą wyobraźnię i kreatywność, że no powstały takie prace, że wydaje mi się, że czytanie książek jak najbardziej.
Tak jak warto czytać, miło i pouczająco jest również o nich rozmawiać. Mając to na względzie, przy okazji Nocy Bibliotek ludzie z Poczytalni zaprosili mieszkańców na spotkanie organizacyjne klubu czytelniczego Pogaduchy o książkach.
Na razie są to same panie, ale mam nadzieję, że Wraz z rozwojem sytuacji i z upływającym czasem dołączą może do nas jacyś panowie, gdzie na razie wstępnie wymieniałyśmy się naszymi doświadczeniami z ostatnich lektur. Umawiamy się powoli na kolejne spotkania. Mamy nadzieję, że takie spotkania będą miały miejsce raz w miesiącu, żeby powiedzieć po prostu, co ostatnio udało się przeczytać, wybrać może jakąś wspólną lekturę, którą chciałybyśmy przeanalizować w takim naszym gronie i omówić.
Póki co sporo do omówienia mieli twórcy oraz mieszkańcy uczestniczący w bibliotecznych warsztatach kreatywnych. Niekoniecznie wprawdzie ściśle związanych z czytelnictwem, ale doskonale poszerzających wiedzę i myślowe horyzonty, a przecież głównie po to chadzało się dawniej i nadal przychodzi się do biblioteki.
Są tutaj lokalni artyści, którzy postanowili się podzielić tym swoim zasobem, który jest bezcenny, czyli wiedzą, umiejętnościami. Teraz będą prezentować to, co potrafią zrobić najlepiej. Czy to będzie makrama, szydełkowanie, malowanie, a ci, co przyjdą, będą mogli skorzystać z tych umiejętności, dowiedzieć się czegoś nowego, czegoś nowego się nauczyć.
Gdy zapadł zmrok i przyszedł czas podsumowań, autorzy Legionowskiej Nocy Bibliotek mieli na twarzach słoneczne uśmiechy, czemu też trudno się dziwić, bo znów udało im się ściągnąć do poczytalni setki legionowian. Ściągnąć, czymś zainteresować, a w rezultacie zatrzymać na dłużej.
Myślę, że zarówno ta część ta wymienialnia wyszła całkiem przyjemnie, bo ludzie też mieli okazję, żeby porozmawiać ze sobą, jakoś się zintegrować i też jednak to tło, powiedzmy, dotyczące ekologii, kwestii społecznych, jest dla nas istotne. Chcemy od najmłodszego przekonywać ludzi, że nie warto może wszystkiego wyrzucać, co nam nie jest potrzebne, możemy się wymienić. I dlatego też te zabawki też zostały włączone do tej akcji, bo dzieci od małego mogą się nauczyć, że nie muszą mieć wszystkiego, mogą w jakiś sposób współdzielić się zasobami z innymi osobami. Więc to było, myślę, całkiem edukacyjne i przyjemne.
Wypada tylko żałować, że do kolejnej Nocy Bibliotek zostało jeszcze tak wiele dni i nocy.